Dzień dobry Państwu, moje nazwisko Grzegorz Karasiewicz. Ja jestem dziekanem Wydziału Zarządzania Uniwersytetu Warszawskiego. Chciałbym Państwa zaprosić na szóste Forum Współpracy Edukacji i Biznesu Edumixer 2022. Jest to konferencja organizowana przez PARP we współpracy z dwoma instytucjami. To jest po pierwsze Polskim Stowarzyszeniem Informatycznym oraz Polską Izbą Informatyki i Telekomunikacji. To forum odbywa się na Wydziale Zarządzania Uniwersytetu Warszawskiego przy ulicy Szturmowej 3 od 18 do 20 października. Serdecznie Państwa zapraszam, ponieważ będzie na tym forum poruszany bardzo ważny temat – cyberbezpieczeństwo. To dotyczy nas wszystkich. To forum odbywa się pod tytułem Bezpieczeństwo w teleinformatyce – wyzwania dla edukacji, rynku pracy i przedsiębiorstw. Chciałbym, żebyście Państwo brali udział w tym forum, gdyż uważam, że dzisiaj rozwój nowych technologii teleinformatycznych wymusza na nas nie tylko ich zaakceptowanie, nie tylko ich stosowanie, ale również musimy patrzeć na te nowe technologie z punktu widzenia bezpieczeństwa użytkowników, bezpieczeństwa informacji, które mamy w naszych instytucjach. Zapraszam wszystkich Państwa zainteresowanych. Dzięki temu zbudujemy pomost pomiędzy światem uczelni, światem przedsiębiorstw, ale i też światem instytucji rządowych.